Cokolwiek jak świetlicy działalnica, gmina mogła świetlicę, kurczę, miasta.
Proszę nie podnosić głosu, panie radny, panie sołtysie, bardzo pana proszę. Zwracam pana uwagę.
Nic nie podnoszę pana.
No, to nie jest, wie pan, yy, to jest, to jest sesja Rady Gminy. Proszę zachować umiar i kulturę. Bardzo pana proszę. W związku z powyższym przechodzimy do punktu dwadzieścia pięć, wolne wnioski. Proszę bardzo, kto z państwa radnych chciałby złożyć wniosek lub... Proszę bardzo. Pan radny Gutowski, proszę bardzo.
Ja bym chciał się dowiedzieć, tu jest może pan, tą, z tą kanalizą, kto będzie w tym Majszewie, jak jest robiona, tą drogę, czy ta od razu firma będzie to jakoś porządkowała, czy to ktoś, czy gmina, żeby po prostu tam jest błoto i mieszkańcy mi prosili, żebym się zapytał.
Ale wolne wnioski radnych są w porządku? Czy tylko ze wszystkim?
Dobrze. Dziękuję. Czy pan wójt, czy pan kierownik gospodarki, Zakładu Gospodarki Komunalnej? Proszę bardzo, pan Stefan.
Proszę Państwa, firma wykonuje na podstawie, roboty na podstawie opracowanego projektu.
Gdzie to jest napisane, że wolne wnioski radnych?
Firma, wykona, która wykonuje te zadanie, ma doprowadzić do stanu wyrównania, utwardzenia, wyrównania.
Co? No nie, No jak facet chce się wypowiedzieć, to dlaczego w wolnych wnioskach?
Natomiast było tam nawiezione takie utwardzenie szlaką.
No, no to to są wolne wnioski, a nie, nie pozwalają, bo twierdzi, że tak.
Wiadomo, że zostanie po całej inwestycji ta szlaka wymieszana, oni się starają usunąć nałóg i przykryć, ale zostanie w pewnej części wymieszane z ziemią i z gliną. Po wykonaniu inwestycji będziemy musieli, my jako, my jako gmina, będziemy musieli w pewnym sensie przywrócić do stanu znaczy utwardzenia, czy to będzie szlaka, no teraz prawdopodobnie będzie to szlaka, czy jakiś kamyczek, ale w zadaniu wykonawcy nie jest utwardzenie jakiejkolwiek nawierzchni przez wykonawcę, który buduje kanalizację. Czyli będzie to leżało po stronie Rady Gminy.
No dobrze.
Dziękuję panu kierownikowi. Proszę bardzo, pan radny Wojnowski, proszę.
W sprawie tej interpelacji, którą się złożyli, co prawda już decyzje zapadły, ale niemniej jednak prosiłbym o odczytanie, ponieważ no, jest to dosyć istotna sprawa, zajmujemy się zozem portowym, a tu temat rehabilitacji nawet nie uzyskał jakichś stanowiska komisji i nie został wprowadzony do dyskusji choćby.
Nie wiem, czy Panie radny, yy, chciałem tylko panu przypomnieć, że interpelacje, tak jak żeśmy już wcześniej rozmawiali na ten temat, na samym starcie, zostaną e, udzielone odpowiedzi przez pana wójta na następnej sesji, natomiast wnioski, które państwo składaliście, po prostu formalnie nie uzyskały akceptacji radnych gminy. W związku z powyższym e, pozwolę sobie jedynie, jedynie, panie radny, to na pana wniosek pozwolę, e, przeczytać ewentualnie pana interpelację jako tą, która, e, którą żeśmy się zajmowali bardzo dogłębnie na ostatniej komisji.
Chodzi o przeczytanie.
Wójt Gminy Karnice, przewodniczący Rady jedenastego marca siedem siedemdziesiąt dwa trzysta czterdzieści trzy Karnice, interpelacja numer cztery przez dwa tysiące jedenaście dotyczy funkcjonowania punktu rehabilitacyjnego w Cerkwicy. Od kilkunastu lat na zasadzie wzajemnego porozumienia między gminą Karnice traktowa, traktowana jako wspólną, wspólnotę samorządową, a K R U S funkcjonuje punkt rehabilitacyjny, gabinet usprawnienia leczniczego w Cerkwicy. K R U S bezpłatnie udostępnił niezbędny sprzęt, a gmina Karnice zabezpieczała pomieszczenia i wykwalifikowany personel. W grudniu dwa tysiące dziesiątego K R U S Oddział Regionalny w Koszalinie wystąpił do Rady Gminy jako organu samorządu, samorządowego z propozycją wykupienia tego sprzętu o wartości brutto przekraczającej pięć tysięcy złotych, a tym samym przekazanie nadzoru właścicielskiego, co w gruncie rzeczy gwarantuje dalsze funkcjonowanie wyżej wymienionego punktu. Dnia czternastego stycznia bieżącego roku wójt zapowiedział, że nie posiada zaplanowanych środków w budżecie i nie jest w stanie odkupić tego sprzętu, zostawiając jednak możliwość wykupienia w drugim półroczu. Dnia osiemnastego kwietnia K R U S ponownie wystąpił z pismem w tej sprawie. Dnia dwudziestego pierwszego kwietnia wójt gminy odpowiedział, że nie jesteśmy zainteresowani zakupem sprzętu rehabilitacyjnego. Pod koniec maja K R U S rozpoczął procedurę sprzedaży w innym, innym podmiotom wyżej wymienionego sprzętu. W trakcie tych czynności radni gminy Karnice przypadkowo dowiedzieli się o zaistniałych faktach. Panie radny, ja bardzo przepraszam, mimo wszystko, że to jest interpelacja, którą, wie pan, bo, y, powiedzieliśmy sobie w tym momencie, że przeczytam interpelację bez dyskusji. Natomiast w tym momencie, co tutaj jest napisane, jest to jednostronne, e, jednostronne fakty, do czego ja nie mogę doprowadzić w tej chwili, bo będzie to dyskusja. Dlatego ja bardzo pana proszę, nie, nie, ja bardzo, panie radny, ja już zakończyłem ten temat i uważam, że otrzyma pan odpowiedź na kolejnej sesji, dlatego pozwolę sobie oddać tę interpelację z powrotem.
Znaczy nie, ja nie chcę dyskutować, tylko chodzi o czytanie. Przepraszam najmocniej, to jest interpelacja, składa się z jakiegoś określenia problemu i zadania pytań.
Dziękuję.
Tak, ja w faktach, może mi pan pozwoli dokończyć, tak?
Nie, interpelacja, proszę pana, proszę przeczytać, proszę poczytać, co znaczy interpelacja i jak powinna wyglądać.
Ja dokładnie to przestudiowałem, dokładnie to przestudiowałem, przedstawiłem z grubsza sprawę i zadałem tam cztery konkretnie pytania.
Dlatego bardzo pana proszę o ustosunkowanie się.
Nie ma tam żadnego kwestii komentarzu, tylko są czyste fakty i tyle. I dlatego
Ale to na tą interpelację ja panu y, jeszcze raz odpowiadam, że otrzyma, otrzyma pan y, odpowiedź na kolejnej sesji. Dziękuję. Y, o terminie kolejnej następnej sesji zostaniecie państwo radni i sołtysi, kierownicy jednostek organizacyjnych powiadomieni w stosownym terminie. Przewidujemy, że sesja kolejna odbędzie.
A wolne wnioski, panie przewodniczący?
Były, przecież pan przespał te wolne wnioski. No, bardzo przepraszam pana.
Kiedy były? No ale to, to dalsze wolne, no jeden wolny wniosek i pan się nie zapytał, czy są jeszcze jakieś pytania.
Czy pan y, przespał się, przepraszam? No to, no to panie radny, no niech pan pilnuje swojego czasu.
Nie, a czy, a czy, ale czy pan nie, nie pędzi za bardzo do przodu?
No.
No przecież...
Nie, nie pędzę do przodu, ponieważ był wolny wniosek radnego Bukowskiego, na który została udzielona odpowiedź.
No i dobrze, i kolej...
Zapytałem, czy są jeszcze inne wolne wnioski, nie było.
No i pan, yy, pan radny Chojnowski zadał następne pytanie.
No ja bardzo przepraszam.
Pan zakończył dyskusję na ten temat, nie pozwolił dyskutować. Ja oczekuję na następne wolne wnioski.
Yy...
Tak było czy nie?
Proszę Państwa, proszę Państwa, przeszliśmy do punktu kolejnego. Nikt nie, nie zwrócił uwagi na to wcześniej. W chwili obecnej, jak już jesteśmy w punkcie dwudziestym szóstym, bardzo mi jest przykro, że Pan e, nie dopełnił swojego obowiązku zadawania pytań w wolnych wnioskach. Dziękuję.
Ale panie przewodniczący, nie, pan nie pozwolił kontynuować dalej tych wolnych wniosków.
E, Szanowni Państwo, w związku z powyższym zamykam obrady siódmej sesji Rady Gminy Karnice wyznaczonej na dzień trzydziestego czerwca dwa tysiące jedenastego roku. Dziękuję wszystkim Państwu serdecznie.
Spóźniłeś się. No jak się spóźniłem? No było kontynuowanie wolnych wniosków. No.